Witam serdecznie, moim gościem Mateusz Polak, Gorce Ochotnica.
Witam serdecznie.
Mateusz, pogoda dzisiaj płacze, bo liga się kończy. Tak to przynajmniej ja sobie tłumaczę i jak w takim deszczu dzisiaj tobie się grało i drużynie Gorców.
Eee, mi grało się tak, jak to było widać po spotkaniu. Eee, drużyna, myślę, że podołała, przeciwnik nam postawił wysokie warunki dzisiaj. Ogólnie ciężkie warunki do grania dzisiaj, bardzo ciężkie. Piłka uciekała, szybka, także trzeba było dużo biegać, no i dużo niedokładności.
Faktycznie gdzieś tam będziecie tęsknić za ligą, bo rozbrat do Sufix Ligi będzie parę miesięcy tak naprawdę, przynajmniej do kwietnia przyszłego roku. Czy ta tęsknota się pojawi, czy raczej nie?
Eee, no tak, z tego co pytałem w drużynie, to już chłopaki mówią, że szkoda, że to się tak szybko kończy. Tak naprawdę fajnie by było, jakby liga trwała do listopada i wtedy dopiero przerwa zimowa i hala.
No, do listopada nie może, bo hala zaczynamy, halę zaczynamy już praktycznie końcówką października, ale to będziemy o przyszłości w, inny, w innym dniu rozmawiać. Dzisiaj przegrywacie z drużyną Rolbud. Potrafisz tak na gorąco wymienić przyczyny porażki?
Myślę, że brak gry zespołowej u nas oraz tutaj indywidualne błędy, w tym no dużo muszę się tutaj puknąć w pierś mojej słabej gry i niedokładności, dużo, dużo zmarnowanych sytuacji. No ale tak jak mówię, drużyna przegrywa, przegrywamy wszyscy. Wygrywamy, wygrywamy wszyscy.
czternaście kolejek za nami, już w lidze Old Boy, w zasadzie zostały tylko dwa spotkania. Jak ocenisz sezon?
Myślę, że bardzo fajne jest. Gramy tutaj już czwarty sezon, z tego co pamiętam, i z roku na rok poziom jest coraz wyższy. Z tego co widzę, to mówię, poziom ligi się podnosi i no, bardzo fajne rozgrywki, polecam.
Nie będzie to ostatni sezon, jak myślisz?
A oj, myślę, że nie. Myślę, że nie.
I bardzo się cieszę taką odpowiedzią.
Myślę, że nie będziemy tutaj trzymać rękę na pulsie i...
Musimy zrobić, żeby tych drużyn było jeszcze więcej, prawda? Bo fajnie by się jeszcze grało.
Tak, tak. Myślę, że tutaj reklama jest dobra, P R dociera, więc, więc jest, mówię, dużo ludzi i dużo fajnej zabawy.
Dziękuję za cały sezon, dziękuję Gorcom i mam nadzieję do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.